Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Aloha dziewczyny, cześć, to ja Maxi, witam Was bardzo, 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 bardzo serdecznie z powrotem na Stosunkowo.
Wake up.
Dzisiaj jesteśmy nad górską rzeczką. Zabieram Was w najpiękniejsze miejsca, które udaje mi się znaleźć w Hiszpanii. I z tego miejsca chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować, dziewczyny, za to, że jesteście, że jest Was pięćdziesiąt tysięcy. Dla mnie kompletnie niewyobrażalne. Dziękuję Wam za to, bo dajecie mi to, o czym często mówię na kanale. Dajecie mi niesamowitą motywację, dajecie mi sens odkrywania, czytania i pogłębiania tego wszystkiego, czym wcześniej już byłam zainteresowana. Teraz to nabiera dla mnie zupełnie innego wymiaru i to wszystko dzięki Wam. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję, a w ramach podziękowania przygotowuję dla Was prezent niespodziankę. Potrzebuję jeszcze troszkę czasu, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. A w dzisiejszym odcinku będę mówiła na temat pięciu grzechów głównych, czyli co robimy, co niestety powoduje spadek motywacji u mężczyzny. Każda relacja zaczyna się od atrakcji, później mamy fazę pożądania, następną fazą jest faza przywiązania. Niestety, jeżeli relacja nam się wysypie na etapie atrakcji albo pożądania, no to nie dobrniemy do etapu przywiązania, do tego etapu, do którego większość z nas chce dobrnąć. Więc chcemy tworzyć z kimś relację, która ma więź emocjonalną, w której jest coś więcej niż tylko podobasz mi się. Pierwszym grzechem, który zabija jego motywację, zabija pożądanie i atrakcję, która rodzi się między wami, jest kiedy stawiasz go na piedestale dużo wyżej niż siebie. To jest to wewnętrzne przekonanie, które z nas wyłazi, czy tego chcemy, czy nie. Czy ja jestem wystarczająco dobra dla tego mężczyzny? Jak to się stało, że taki facet chce się umawiać ze mną? I czasami nawet jesteśmy w stanie to powiedzieć. Ja ci się podobam? Serio? Nie sądziłam, że taka dziewczyna jak ja byłaby w twoim typie. My to mówimy, ale też to widać po naszym zachowaniu. To widać, kiedy jesteśmy w otoczeniu mężczyzny, którego stawiamy na piedestale, dla którego jesteśmy w stanie rezygnować ze spotkań, dla którego jesteśmy w stanie poprzekładać, powywracać nasz świat do góry nogami. Stawiamy go na piedestale dużo, dużo za szybko. Człowiek, który wchodzi do naszego życia, niezależnie od tego, jak bardzo przystojny jest, jak cudowne ma cechy charakteru, jak bardzo jest inteligentny, zaradny i tak dalej, i tak dalej. To jest nowy, świeży człowiek.
Żaden człowiek obcy nie zasługuje na to, żeby być na szczycie twojego priorytetu, żeby oddawać mu cały czas. Dlatego często powtarzam, pierwsza randka osiem godzin, bo fantastycznie się rozmawiało. Ale jaki jest przekaz pod spodem? Przekaz jest taki, dopiero cię poznałam, hej, już ci daję osiem godzin. Super, świetnie. Pod spodem przekaz jest jeden. Mamy już pewność siebie, która zawsze była i na zawsze będzie jedną z najbardziej atrakcyjnych cech w każdym człowieku, niezależnie od płci. Jednak ta pewność siebie nie może być udawana. I tutaj mamy grzech numer dwa, kiedy staramy się nazbyt pokazać, że jesteśmy pewne siebie i robimy pewne rzeczy, które tak naprawdę trącą desperacją bardziej niż pewnością siebie. Na przykład mężczyzna dzwoni, żeby odwołać spotkanie. Różnie bywa w życiu. Czasami mężczyzna nie jest do końca zainteresowany, ale czasami rzeczywiście wyskoczyło mu coś ważnego. Niektóre z nas chcą tak bardzo pokazać, że w sumie to mam dziesięciu innych zainteresowanych. W sumie to wiesz co, okej, przełóżmy to spotkanie i przez kolejne trzy cztery tygodnie nie znajdują czasu dla tego mężczyzny. Rozumiecie? Staramy się nazbyt pokazać, że teraz ja tutaj jestem panią, jestem królową lodu i teraz ci pokażę twoje miejsce. Słuchajcie, to jest sztuka balansu. Człowiek naprawdę pewny siebie na początku relacji, kiedy poznaje drugą osobę, kiedy jeszcze nie oddaje całego czasu nowo poznanej osobie, nie będzie nazbyt emocjonalnie przyjmował przełożenia spotkania. Aha, okej, w porządku. Musisz coś załatwić, rozumiem. Do usłyszenia. Zobaczymy. Daj znaka, kiedy będziesz miał czas. I zobaczymy. Ale kazanie mu czekać przez kolejne trzy tygodnie, bądź też powiedzenie mu, słuchaj, spoko, bo wiesz, mam trzech chłopaków, którzy też chcą się ze mną spotkać, to za dużo. To trąci desperacją. To widać, to słychać, dziewczyny, że próbujecie zrobić wokół siebie tą aurę kobiety, która jest rozrywana, która ma mnóstwo adoratorów, która próbuje zagrać na zazdrości, która próbuje zagrać na nie mam totalnie czasu. To słuchajcie, niestety na początku relacji zabija atrakcję. Grzech numer trzy, o którym jeszcze nie mówiłam na moim kanale, to też grzech, którego źródłem jest tak naprawdę przekonanie, że nie jestem wystarczająco dobra. Sytuacja wygląda następująco. Spotykamy się z mężczyzną. Mężczyzna zawsze na początku ma bardzo dużo motywacji w sobie. Dużo pisze, dużo dzwoni. Nie dzieje się nic złego, kiedy nagle po dwóch, trzech tygodniach stuprocentowego zabiegania o ciebie On lekko się wycofuje. Być może chce się przyłożyć w kwestiach związanych z pracą, być może mama, być może coś tam w jego życiu. Niekoniecznie ma to związek z tobą, w większości przypadków nie ma. Natomiast nasz brak pewności siebie w tym momencie reaguje, wyolbrzymiając tą sytuację. Dopatrujemy się, że spadła atrakcja, że już mu się nie podobamy, że nagle przestał się starać i mówimy mu: słuchaj, jeśli ja ci się nie podobam, to weź nie marnuj mojego czasu. Słuchaj, jeżeli nie chcesz być ze mną, to powiedz mi wprost, naprawdę, ja mi będzie z tym okej, nic się nie dzieje. Widzicie, dopisujemy ten scenariusz bardzo szybko. Przez strach, który w nas jest, że zostaniemy znowu zranione przez kolejnego mężczyznę. Więc ja wolę mu powiedzieć już teraz, jak on się na chwilę wycofał, jak on przez jeden dzień nie odzywał się tak dużo, intensywnie, jak przez ostatnie dwa tygodnie, ja już go skreślę, bo tak mi będzie po prostu bezpieczniej w tej sytuacji. Mężczyzna niestety wie, że w ten sposób wychodzi z ciebie brak stabilizacji emocjonalnej. Ten, ten, jesteś kobietą, która wczytuje się, która analizuje, która dopisuje scenariusze. Nie przyjmujesz na spokojnie takiej sytuacji, która jest totalnie, kompletnie życiową sytuacją. Jeżeli mężczyzna ma swoje życie, ma pracę, ma przyjaciół, ma rodzinę, to nie będzie miał stu procent czasu dla nas każdego dnia, w każdym tygodniu, w każdym miesiącu. I przyjmowanie tego zbyt mocno do siebie i analizowanie, co mogło się wydarzyć, mógł kogoś poznać, pewnie jego była, pewnie mnie już zdradza, pewnie spotyka się z pięcioma. Zawsze piszemy te negatywne scenariusze. Wiecie dlaczego? Dlatego, że mamy wewnętrzne przekonanie o tym, że nie jesteśmy wystarczająco dobre. Ten podpunkt jest bardzo mocno powiązany z podpunktem numer jeden. I niestety, kiedy my zaczynamy atakować mężczyznę po jednym czy dwóch dniach, kiedy on jest troszeczkę mniej zaangażowany w nas, kiedy my zaczynamy od razu mu wyrzucać, nie piszesz, nie dzwonisz, co się dzieje, dlaczego. Królowa dramatu, powolutku, czerwona flaga dla niego, kobieta, która jest emocjonalnie niestabilna, kobieta, która ma w sobie strach, kobieta, która nie jest pewna siebie. To wszystko niestety zabija atrakcję. Pamiętajcie, dziewczyny, że jest różnica między ghosterem, który znika na pięć dni, pojawia się i mówi hej, jak gdyby nigdy nic, a jest, jest różnica między mężczyzną, który jest w pełni zaangażowany, ale ma swoje życie, ma swoje sprawy i może zadzwoni wieczorem, jeśli nie zrobisz mu afery i powie ci, słuchaj, ale miałem zwariowany dzień. Dzwonię tylko na chwilę, bo jestem padnięty, ale chcę ci powiedzieć dobranoc. Także spokojnie. Przyjmuj takie sytuacje na spokojnie. Grzech numer cztery. Jeśli nie reagujesz awanturą i aferą, dlaczego się wycofujesz, co się dzieje i czy już straciłeś zainteresowanie moją cudowną osobą, Może zaczynasz gonić. Może on napisał mniej, więc myślisz sobie, hmm, trzeba go udobruchać, trzeba go przekonać do mnie, więc będę pisała więcej. Tutaj kolejny raz źródłem jest twoja emocjonalna zależność. Bo ty już przez dwa tygodnie oddałaś mu tak dużo, tak wiele władzy ma w rękach swoich, że teraz jak on nie napisze, to jest ci smutno. A jak napisze, to jest ci dobrze. Słuchajcie kobiety, balans znowu, sztuka. Nie rzecz w tym, żeby być dobrą dziewczyną, która goni. Nie rzecz w tym, żeby być królową lodu, która jest ciągle niedostępna. Rzecz w tym, żeby pisać wtedy, kiedy rzeczywiście chcemy wysłać komuś żart. Kiedy pomyślimy o kimś, bo jemy pizzę, ostatnio jadłyśmy pizzę właśnie z nim. Mężczyzna naprawdę potrafi wyczuć, kiedy piszesz do niego, bo chcesz do niego napisać, a kiedy piszesz do niego, bo potrzebujesz jego atencji, jego emocji i jego, wiesz, poprawienia ci humoru, poprawienia ci emocjonalnej sytuacji, emocjonalnego samopoczucia i stanu. Chodź i zmień mój stan, bo zawsze pisałeś, teraz się czuję niekomfortowo, bo nie piszesz, więc piszę do ciebie pod przykrywką A, B, C, D. On wie. Naprawdę mężczyzna jest w stanie wyczuć na y, poziomie podświadomym, zupełnie dla nas niezrozumiałym, bo jesteśmy ludźmi, my się wyczuwamy. Słuchajcie, energetycznie tak jest. Wiecie o tym dobrze. Wiecie o tym dobrze. Jeżeli masz emocjonalną potrzebę, jeżeli czujesz, że zaczynasz być zależna emocjonalnie od tego mężczyzny, to jest znak dla ciebie. Okej, muszę popracować nad tym, żeby zmienić swój stan emocjonalny niezależnie od tego mężczyzny. Bo im dalej w las, tym bardziej zależna od niego będziesz. I tym bardziej będzie bolał cię jeden dzień bez jego es em es-a. Niezależnie od mężczyzny, to się będzie działo prawdopodobnie z każdym kolejnym mężczyzną w twoim życiu. To jest twoja lekcja do przepracowania. Jest na ten temat odcinek, zapraszam cię do tego, żebyś znalazła sposób na swoje własne emocje, żebyś nauczyła się sobie dawać to, to taki spokój emocjonalny, to takie pogłaskanie po, po głowie i ciepło do siebie. Jest na to mnóstwo sposobów, obejrzyj ten odcinek. Grzech numer pięć, o którym również jeszcze nie mówiłam na moim kanale. Wydaje nam się, że śledzenie social media to jest coś, o czym ktoś nie ma pojęcia. Wydaje nam się, że jeżeli wchodzimy na WhatsAppa i sprawdzamy, czy jest aktywny, czy nie, to on się nie dowie. Wydaje nam się, że nie dowie się, że patrzymy na Messengera, bo cały czas jest zielona kropka, ale nie pisze do mnie, do kogo pisze. Kolejny raz negatywne scenariusze w naszej głowie. Kolejny raz wpadamy w obsesję na punkcie mężczyzny, który jest świeży w naszym życiu. Poświęcamy mu full uwagi, full energii, full naszego czasu, full naszych myśli.
Tak zaczyna się obsesja, dziewczyny, to po pierwsze, więc to jest dla Was niebezpieczne. Po drugie, niestety, czy myślisz, że tak jest, czy tak nie jest? On wie. On wie. Dlaczego? Bo to zmienia Twój stan emocjonalny. Kiedy patrzysz na jego aktywność, widzisz, że jest aktywny cały dzień, a nie pisze do ciebie. Kiedy do ciebie zadzwoni, czy ty myślisz, że nie słychać w twoim głosie twoich emocji, twojego żalu, twojego rozczarowania? Słychać. Mało tego, może będziesz w stanie nic nie powiedzieć na jednej, drugiej randce, ale on zobaczy, że coś jest z tobą nie tak i w końcu pękniesz. I zaczniesz zadawać pytania. Pytania bezpodstawne. Prawda jest taka, że jesteśmy wolni i mamy prawo pisać z innymi ludźmi. Mamy życie przed. Przed poznaniem ciebie. Mamy przyjaciół, mamy rodzinę, mamy prawo. To, o co my powinnyśmy się martwić na początku relacji, to to, żeby podtrzymać atrakcję, żeby mu się chciało do nas pisać, żeby on miał ochotę z nami rozmawiać. Ale on nie będzie miał ochoty rozmawiać z dziewczyną, która jest ciągle niezadowolona, bo nie dostaje atencji dwadzieścia cztery na siedem. Bo jakim prawem pisałeś z inną kobietą? Bo prawdopodobnie pisałeś z kobietą, nie? No bo jesteś aktywny cały czas. Dziewczyny, nie wpadajcie w obsesję. Najprostszy sposób to jest nieoglądanie statusu aktywności, nie śledzenie go na Facebooku. Okej, jeżeli chcesz wejść na jego Facebooka i zobaczyć jego zdjęcia, spoko. Wiecie, co mam na myśli? Mam na myśli cogodzinne albo nawet co piętnastominutowe sprawdzanie jego aktywności, analizowanie, kogo dodał, kogo nie dodał, komu polajkował zdjęcia. Dziewczyny, proszę, nie róbcie tego sobie, szczególnie nie na początku relacji. Na początku relacji dbamy tylko i wyłącznie o to, żeby podtrzymać atrakcję i pożądanie, żeby doprowadzić do wykreowania się więzi emocjonalnej, w której być może rozwinie się coś fantastycznego. Ale nie jesteście w stanie w żaden sposób zabezpieczyć się na wypadek. Bardzo często to nasze zabezpieczenie na wypadek niestety zabija totalnie atrakcję, zabija totalnie pożądanie i relacja tak naprawdę nigdy nie ma prawa się rozwinąć. Bo z tego strachu, że znowu ktoś nas zrani, że gra na pięć frontów, że już pisze do innych lasek, tak, być może pisze do innych dziewczyn. Być może tak jest. Jesteście na początku znajomości. Ty też masz prawo pisać do innych facetów. Poznajecie się. Na tym to wszystko polega i dopóki nie będziesz miała w sobie dystansu i luzu, dopóki nie będziesz miała otwartego serca i, i nie będziesz czerpała autentycznie przyjemności z poznawania nowego mężczyzny, tylko będziesz na każdego mężczyznę patrzyła jak na oszusta i zdrajcę, żadna twoja relacja nie będzie miała prawa rozwinąć się w zdrowy sposób. Więc życzę ci tego, żebyś więcej grzechów nie popełniała. Życzę ci tego, żebyś nauczyła się zmieniać swój stan emocjonalny. To jest naprawdę umiejętność na całe życie, bardzo potrzebna każdej z nas.
I życzę Ci fantastycznego dnia. Wysyłam Ci bardzo dużo słońca. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną. Jeżeli uważacie, że to wideo mogłoby pomóc jeszcze komuś, bardzo proszę, będzie mi miło, jeżeli podzielicie się tym filmem. Tymczasem wysyłam Wam buziaka i zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia, dziewczyny. Pa!
Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up. Today's gonna be